Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony iPufcia. A dzisiaj zagramy w Moviestarplanet. Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to oczywiście zapraszam Cię do zostawienia subskrypcji oraz dzwoneczka, aby być na bieżąco. U góry macie trzy ostatnie osoby, które zasubskrybowały mój kanał. Mega wielkie dzięki. Zaczynajmy! Zakręć kołem. Oczywiście robimy to tak jak zawsze, ale też tak jak zawsze doskonale spodziewamy się liczby naszej wygranej, chociaż nie! Ej, bez kitu, pierwszy raz wygraliśmy osiemdziesiąt star coinsów, bo już myślałam, że to koło fortuny jest takie trochę oszukane, bo za każdym razem, zresztą jak widzieliście to na ostatnich moich filmikach, wyskakiwało nam dwadzieścia. Dzisiaj mam w planach spojrzeć w komentarze, poszukać waszych ników i pozaglądać na wasze profile, porozdawać jakieś prezenty, porobić looki oraz inne interakcje z waszymi postaciami w grze. Tutaj nie ma żadnego niku. Tutaj też, o, mogę kilkanaście prezentów na konto Olusinka, może kilkanaście nie, ale coś na pewno się znajdzie. Jesteśmy już na twoim koncie, widzę, że masz piękne, czarne usta. Fajnie się wyróżniają, podobają mi się. Dobrze byłoby się wpisać w księgę gości, dlatego oczywiście to zrobimy. Okej, jest gotowe, wysłane, już mamy opublikowane i patrzymy dalej, co tu masz ciekawego. Że zdjęć tutaj nie publikowałaś, filmów widzę też nie robiłaś, ale są jakieś artbooki. Widzę twoją listę życzeń i już się zastanowimy tutaj, co by ci tu podarować. W takim razie kupuję jedną rzecz z listy życzeń oraz jedną podaruję jakąś ze swoich rzeczy, których też mam w nadmiarze, więc na pewno się komuś przydadzą lepiej niż mi. Jak doskonale wiecie, jestem fanką włosów, dlatego dostajesz ode mnie takie włosy, bo są blond i są świetne, pięknie wyglądają. Oczywiście podarowaliśmy prezent i teraz wchodzimy jeszcze w coś ode mnie. Mam dwie takie sukienki, więc jedna jak najbardziej będzie dla ciebie. Prezenty rozdane, przechodzimy do kolejnej osoby. I szukamy, szukamy. Tutaj nie ma żadnego niku, tutaj nie ma. Pierogi ruskie życiem, tak, zgadza się, pierogi ruskie, kocham, po prostu to jest ulubione moje danie, mogłabym jeść totalnie codziennie. Spójrzmy i mamy, masz mega dużo wiadomości, moje nie odczytasz. No jest możliwe, że mogę jakieś wiadomości nie odczytać, ale staram się je naprawdę na bieżąco przeglądać i odpisywać wam. Mój nick to Awa Serpentynmon. Okej, zaglądamy, co tam u ciebie słychać. W pierwszej kolejności oczywiście wpisujemy się w księdze gości. Nie czuję, że rymuję. Patrzymy, co masz w swojej liście życzeń. No i masz buty, praktycznie same buty, które mi się podobają najbardziej, jak chyba doskonale wiecie, uwielbiam obcasy, dlatego no dostaniesz ode mnie obcasy. Pierwsza rzecz rozdana, przechodzimy teraz coś u mnie, co się często powtarza, powiela, dlatego po co mam to trzymać po prostu w szafie, jak, jak najbardziej po prostu mogę to rozdać. Mamy aż trzy takie same sukienki, dlatego oczywiście jedna ląduje do ciebie. Prosiłaś mnie również o to, abym spojrzała w wiadomość od ciebie, dlatego już właśnie patrzymy. Hej kochana, nie wiem co tu jest napisane, bo jest dużo hashtagów, coś tu jest zakratkowane. To moje wielkie marzenie.
Nie wiem, co twoje wielkie marzeniem jest, bo zakratkowało. I oglądam ciebie od pięciu miesięcy i ciebie uwielbiam. Fajnie, że jesteś ze mną już tak długo. Mega serduszko dla ciebie. Mam jeszcze jedno pytanko. Dlaczego nie było ciebie tak długo na YouTubie? Martwiłam się, ale widzę, że już jest okej i bardzo pozdrawiam. Aha, bardzo bym chciała, byś dodała mnie do znajomych. No niestety nie mogę się teraz dodać do znajomych, ponieważ mamy limit. Nie było mnie na YouTubie, bo różnie się to u mnie działo w życiu, ogólnie też z komputerem, ze sprzętem. No nie mam najlepszego sprzętu, który by mi pozwoliło na taką jakość, na którą bym po prostu chciała sobie pozwolić. No niestety są warunki jakie są, ale dajemy radę, tak, oczywiście teraz jest już okej, wszystko gitarka, więc gramy. Za to, że napisałeś do nas taką piękną wiadomość, dostajesz jeszcze autograf, a co tam? I tutaj mamy kolejny nick z komentarzy i już spojrzymy. Tradycją już jest, że wpisujemy się na profilu i patrzymy, co masz w liście życzeń. Chciałabym ci dać te niektóre piękne rzeczy, ale niestety nie stać mnie. Zastanawiam się pomiędzy tym topem, bo wygląda naprawdę świetnie. Widać, że jest z fajnego materiału. Albo tą bluzą, bo ona jest taka ścięta do połowy, fajna, sportowa. Uuu, mam dużą rozkminę, co wybrać. Dobra, weźmiemy tą bluzę, bo się fajnie może przydać taką kurtkę bluzę właściwie, bo ona naprawdę jest taka wygodna i można ją dorzucić do wielu stylizacji, więc jak najbardziej na tak. Teraz szukamy czegoś, co jest powielone u mnie. Tu jest mnóstwo powielonych rzeczy, ale myślę, że zamiast czapeczki rozdamy ten taki turban. Nie wiem, co to jest, czy to jest opaska bardziej, ale coś na pewno bardzo kolorowego, więc być może Ci się spodoba. Okej, udało się, znalazłam kolejną osobę, tym razem Magdalenę. I wchodzimy na konto Magdalenki, która ma mój hashtag, także wielkie serce dla Ciebie, mega Cię pozdrawiam, mega mi miło. I oczywiście wpisuję się w księgę gościa, a następnie spoglądam w prezenty i co Ci mogę dać. Za to, że masz mój hashtag, to normalnie dostaniesz trzy prezenty. Trzy prezenty, wow! W Twojej liście życzeń chyba najbardziej podoba mi się ten bucket hat z motylkiem, bo motylki są urocze. Także oczywiście podaruję Ci go. Teraz widzę, że wolisz bardziej czarno-białe rzeczy, przynajmniej takie rzeczy masz w swojej liście. Więc poszukamy czegoś, co by pasowało oczywiście do Twojego stylu. Oj, dam Ci ten t-shirt, bo on mi się mega, mega podoba, ponieważ jest fajny, obcisły i na pewno wygodny. I mam nadzieję, że Ci się spodoba, bo na pewno będzie pasował do na przykład takich spodni albo do takich butów. Także to na pewno już leci. No i tak jak mówiłam, za ten uroczy hashtag dostajesz jeszcze coś, to teraz może coś białego. Skoro dałam Ci czarną koszulkę, to może czas na białe spodnie, żeby było tak po prostu kontrastowo. Okej, prezent podarowany, szukamy kolejnej osoby. Julka tutaj prosi nas o luczka, dlatego podarujemy prezent i zrobimy też jej looka. Jesteśmy już na Twoim profilu, w ogóle mega mi się podobają Twoje kręcone włosy, dodają Ci uroku, do tego te piegi, super. Wpis zostawiony. Okej, na żadną z tych dwóch rzeczy mnie niestety nie stać, choć chciałabym Ci dać, bo naprawdę ta kiecka, no jest niesamowita. Ale damy Ci za to włosy, bo też są mega urocze. Mają takie fajne dwa wysunięte pasma, które naprawdę dodają mega uroku. I oczywiście tak kupujemy i przechodzimy jeszcze w podarunki, czyli coś ode mnie. Szukam Ci jakiejś spódnicy, bo możliwe, że lubisz takie rzeczy, ale niestety nic nie jestem w stanie ładnego znaleźć. Coś, co by takie było, no...
Takie odpowiednie. O, a może spodoba Ci się taka spódnica z kwiatuszkami? Mam nadzieję, że tak. Także już leci do Ciebie, a w tym czasie zrobimy Ci oczywiście stylizację. Okej, widać, że lubisz zarówno jaskrawe kolory, jak i po prostu czerń, więc nie wiem, w jaki Twój gust tutaj utrafić, czy bardziej w kolory, czy nie. Ale okej, ściągamy wszystko i po prostu postaramy się coś w miarę spójnego znaleźć. Ale wow, to jest mega, to jest fajne, bo tak schodzi sobie na ramionka, kusi, a zarazem jest mega eleganckie. Nie no, ale po prostu nie mogę się oprzeć tej rzeczy. Do tego jeszcze jakieś obcasy, jakbyś miała, no to by było po prostu świetnie. Oj, to za bardzo, to przygniata, to zasłania jej całą twarz, więc absolutnie odpada, ale takie coś tutaj rozwijane jakby na wietrze podoba mi się. Chociaż jakieś podpięcie też by mogło być naprawdę spoko. Mocno się zastanawiam pomiędzy tymi czarnymi z grzyweczką, a tymi takimi bardziej do góry. Kolczyki robią tutaj świetną robotę i pasują doskonale. Ja bym zostawiła to tak, ponieważ jest w tym i elegancja, i piękno, także oczywiście podpisujemy serduszkiem i zapisujemy. Rozdawaliśmy prezenty ubogie, bo ubogie, bo na razie by nie stać, ale myślę, że zaraz podziałamy coś, żeby były jakieś unikaty do rozdania, bądź V I P-y, co wy na to, a póki co otworzymy prezenty od was. Co powiecie na trzy strony z prezentami? Zaczynajmy. Mamy raser jeden, dwa, trzy, cztery i tu jest coś czarnego. Ubieramy to wszystko, a potem znajdziemy jakąś stylizację od was, którą ubierzemy, żeby nie wyglądać dziwnie. I to jest taka naklejeczka tutaj na nogę, okej, wygląda całkiem uroczo. I w środku są oczywiście obcasy, mega dzięki, uwielbiam obcasy, Milka dziesięć jeden zero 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 zero. I kolejny jest taki bardziej już czarny prezent. To też jest coś na wysokim obcasie. Tutaj jest coś dwukolorowego i jest to taka już letnia sukienka. Fajne połączenie, niestety tutaj teraz na naszej postaci się to średnio zgrywa. Coś bardziej niebieskiego i ja uwielbiam taki niebieski, też wygląda świetnie. Chociaż oczywiście numerem jeden w kolorach u mnie jest różowy, ale to doskonale wiecie. Szary prezent, co mogłam dostać szarego? Taki t-shirt. Wow, mega basicowy, ale fajnie wygląda do na przykład jeansów według mnie. Kolejna strona z prezentami, tym razem od Jaoki dwa oraz od Milki. Różowy, taki bardziej pudrowy i spójrzmy, to jest do pokoju. Podoba mi się i na pewno gdzieś to tam wkleję. Następny podarunek, a w środku kryje się, uwaga, uwaga, no to jest dosyć specyficzne, dosyć straszne. Myślę, że bardziej na Halloween, niżeli na obecny czas, ale jak najbardziej jest fajne. A w białym prezencie, co tutaj mamy? Mamy taki t-shirt przewiązywany po środku, mega się sprawdza latem. Taki t-shirt już mam, także ubieramy go na siebie, przechodzimy do kolejnego prezentu, który jest szary. I jest to pingwinkowy sweterek, ale mega słodki. Szkoda, że teraz już nie jest taka pogoda na takie coś, ale myślę, że zimą chętnie bym taki nałożyła. Też szary sweterek nam się tutaj kryje, ale niestety ja taki krój już mam, także na pewno pójdzie do rozdania albo recyklingu. Ostatnia strona z prezentami na dzisiaj i ten kolor jest mega intrygujący, dlatego ciekawię się, co tam w środku jest. Wow! To wygląda naprawdę świetnie, myślę, że coś bym chciała z tym ubrankiem zrobić, na pewno jakiegoś looka. Chociaż ta kiecka też jest niezła, nie mogę się jej oprzeć, naprawdę uwielbiam, jak coś opada na ramionach. Kolejna też jest niesamowita. Jej, ale piękne prezenty.
Ostatnie trzy są same białe, dlatego coś tutaj na pewno takiego znajdziemy. Wow! No to jest klasyka, to jest klasyka, to jest bardziej na studniówkę czy takie coś. To też jest ładne. Ale masz piękne, klasyczne rzeczy, dziękuję ślicznie za nie. Doskonale widzimy, że wyglądamy teraz dziwnie, dlatego spójrzmy, co wy zrobiliście mi za stylizację i wybierzemy najładniejszą. Tak na bogato, czyli już tutaj widzimy dużo złota, dużo po prostu kiet, dużo jakichś naszyjników, dużo bransoletek. No, faktycznie na bogato. Ta stylizacja jest znowu bardziej taka alternatywna. Mamy kolczyk w nosie, mamy kilka kolczyków w uszach. To jest widać taki look na obecne czasy. Kolejny jest dosyć bardziej szałowy. Te włosy właśnie dostałam zresztą od tej osoby, która zrobiła tą stylizację, także jak najbardziej ubieram. Teraz wyglądamy świetnie, to jest to. Cieszę się, że jesteście ze mną na tym kanale, cieszę się, że mnie wspieracie, a jeżeli jeszcze tego nie robicie, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz, aby dać mi znać, jak podobał się Wam ten odcinek. Zapraszam Was również na mojego Instagrama, nazywam się tam iPufcia. Dzięki, że jesteście ze mną. Na razie, cześć i pa!